Siemanczko, Miny Świry, jesteśmy na Zakole, środa. Udało się w końcu złapać na treningu dzień. Zobaczmy. Piękna amazońska rzeka Drwęca skręca się jak w dżungli w Amazonii. Tu jak się fajnie odbija w wodzie gwiazda. A tutaj mamy jeszcze troszkę dnia, dokładnie mówiąc zachód słońca, osiemnasta pięćdziesiąt. I tutaj widzimy pięknie płynącą rzeczkę. A teraz jeszcze troszkę plaży i w oddali Red G M tutaj jest, dokładnie tu, Powered by Wiesław Jaguś. Wszystko jest. I zaraz jedziemy do Stokrotki po bułeczki do dzisiejszej jajecznicy. I po, jeżeli będzie dobry, po Newsweek Magazine, ale może będzie słaby, bo co drugi numer zawsze jest słaby i jest niewypałem. No dobra, idziemy. Co ciekawe, wichura zerwała jedno drzewo, za chwilkę je pokażemy na vlogu. Tak zwany vlog. Tutaj widok jeszcze raz piękny na rzeczkę. Zmierzch, godzina osiemnasta pięćdziesiąt. Już jesienny klimat, naprawdę zimno się robi i już wchodzimy. Tu, tutaj tydzień temu było naprawdę przepiękne ognisko. Dobra, zobaczmy te drzewo zniszczone. Także grubo, gruba akcja. Taka jest siła wiatru. Nie ma, nie ma żartów, jak na Florydzie w U S A. Tutaj Ready G M, powered by Wiesław Jaguś. Dzisiaj fajnie, że pojechaliśmy od razu, bo jakbyśmy wyszli z sklepu, to już by było ciemno. Jak tam na dystansie? A więc dobrze mówiłem, osiemnasta pięćdziesiąt na czuja. Wszystko dobrze powiedziane, to jakieś kropelki. Co kropelka sklei, sklei, żadna siła nie rozklei. No, zobaczmy. Ojej. Wszystko bez scenariusza na spontanie. trzydzieści osiem minut zaledwie jazdy. czterdzieści dwa na godzinę. Takie było maksymalne prędkości dycha. Tak to wygląda dycha. No i tak to jeszcze usiądziemy na ławeczkę, żeby widzom dać perspektywę, jak to wszystko wygląda, jak tu usiądziemy. Dobra, tak to wszystko wygląda. I tak to jest. Piękne Zakole. No jak w zimę. No. I to było na tyle. Jeszcze wejdziemy z góry, żeby ten widok skręcającej rzeki uchwycić. Będzie jeden filmik dzisiaj, ale trzyminutowy, konkretny. Żadnych bzdur tam nie będziemy nagrywać. Tu gwiazdy, pięknie jedna i druga.
No, z gwiazdy to rzadkość nagrać na vlogu, ale się czasem udało. A i tutaj widok jak z pocztówki. Dobra, tutaj chatka puchatka. Dobra, to było na tyle. Kończymy i tu ognisko było piękne. Kończymy i pozdrawiamy. Dwa razy w tygodniu już teraz, coraz rzadziej, bo nie ma czasu. Pozdrawiam i do usłyszenia.